Czy wiesz, że ponad 2 miliardy ludzi na całym świecie korzysta co miesiąc z Instagrama? To oszałamiająca statystyka, a jej przyczyna jest dosyć oczywista. Instagram, dzięki starannie zaprojektowanym kanałom i funkcjom wywołującym dopaminę, stał się mistrzem manipulacji naszą uwagą. Scrollujemy, lajkujemy, udostępniamy, tym samym zasilając cykl natychmiastowej gratyfikacji, który może sprawić, że czujemy się przyklejeni do naszych telefonów. To historia rodem z technologicznej bajki. Aplikacja nazwana na cześć whisky, tak właściwie nazywała się prawie Bourbon, stała się gigantem mediów społecznościowych. Poznajmy całą prawdę o Instagramie.
Arystokracja.
Wyobraź sobie 100 z miliona dolarów. To dużo, prawda? Cóż, dziesięciokrotność tej kwoty byłaby znacznie wyższa. Uzbieraj kolejne 100 milionów i będziesz miał potężną górę gotówki. Czy wiesz, że Instagram, pozornie zwyczajna aplikacja, jest teraz wart ponad 33 razy więcej niż cały ten drapacz chmur? I nikt poza Markiem Zuckerbergiem nie stoi za tymi stosami gotówki. Jego związek z Instagramem jest głęboki i trwały, a historia tej wszystkim nam znanej aplikacji zaczyna się i kończy właśnie na nim. Zobaczmy jak. Kiedy Facebook był dostępny tylko dla kilku kampusów uniwersyteckich, Mark zaoferował młodemu chłopakowi o imieniu Kevin Systrom szansę stworzenia dla niego funkcji udostępniania zdjęć. Kevin, cały podekscytowany, właściwie go odrzucił. Jego mentor przekonał go, że Facebook to tylko chwilowa moda. Kevin udał się więc do Włoch w pogoni za swoją miłością do fotografii. Tam zdobył pewne umiejętności, które później odegrały dużą rolę w tym, co stało się Instagramem. Po Włoszech dostał staż w firmie technologicznej Odeo, którą dziś możecie znać jako Twitter. Tam nawet zaprzyjaźnił się z Jackiem Dorseyem i dostrzegł potencjał Twittera, ale z jakiegoś powodu po prostu mu to nie odpowiadało i znowu ruszył dalej. Może Kevin wtedy nie zdawał sobie z tego sprawy, ale właśnie rozstał się z dwoma przyszłymi gigantami w świecie mediów społecznościowych, tracąc przy tym poważne bogactwa. Ale hej, kto wiedział, że zamierza zbudować własne imperium? Kevin rzucił się w wir nauki tworzenia aplikacji mobilnych. W ciągu roku miał już gotową aplikację nazwaną na cześć jego ulubionej whisky. Tak, nazywała się Bourbon.
Jednak w tej aplikacji nie chodziło o alkohol, chodziło o meldowanie się i informowanie o tym, gdzie jesteś i dokąd się wybierasz. Ludzie mogli nawet udostępniać zdjęcia tych miejsc i zdobywać za to wirtualne nagrody. Im częściej włączałeś aplikację i publikowałeś, tym więcej nagród zdobywałeś. Problem w tym, że wszystko było trochę zagmatwane. Mylące funkcje, nieatrakcyjne brązowo-czerwone logo i strona internetowa, która wyglądała, jakby została zbudowana z gumy do żucia i taśmy klejącej. To był bourbon w pigułce. Ale nawet przy tych wszystkich przeciwnościach Kevinowi udało się przekonać inwestora do wyłożenia 50 tysięcy dolarów na aplikację podczas jednej imprezy. Wywołało to wojnę licytacyjną, w której inna firma wskoczyła i zaoferowała 250 tysięcy dolarów. Widząc to, pierwszy inwestor podniósł swoją ofertę. W ten sposób mała firma Kevina zebrała prawie pół miliona dolarów. To była Dolina Krzemowa w czasach swojej świetności, kiedy inwestorzy wrzucali pieniądze we wszystko, co było związane z technologią, mając nadzieję na złapanie kolejnej wielkiej rzeczy. Kevin wiedział, że nadszedł czas, aby znaleźć współzałożyciela i przenieść Burbon na wyższy poziom. Zwerbował więc Mike'a Kriegera, wczesnego użytkownika Burbonu, którego znał z czasów Stanfordu. Teraz Kevin miał mózg, siłę przebicia i nowy problem. Burbon po prostu się nie przyjął. W jakiś sposób udało im się pozyskać finansowanie przy marnych 100 użytkownikach. Zdeterminowany, by naprawić sytuację, Kevin zaczął pytać aktywnych użytkowników, co tak naprawdę podoba im się w aplikacji. Jedyną rzeczą, którą ludzie lubili, było udostępnianie zdjęć. W tym czasie istniało wiele aplikacji do robienia zdjęć, ale żadna z nich nie skupiała się na budowaniu społeczności w celu łatwego ich udostępniania wszystkim znajomym jednocześnie. Kevin wiedział, że potrzebują nowego początku. Postanowił zmienić nazwę na coś bardziej chwytliwego, coś, co zapadnie ludziom w pamięć. Tak oto narodziła się nazwa Instagram, połączenie dwóch słów, instant i telegram, co wskazywało na to, że aplikacja skupiała się na szybkim i łatwym udostępnianiu zdjęć. Po zbudowaniu pierwszego prototypu Kevin podekscytowany pokazał go swojej dziewczynie. Jej opinia nie była zbyt entuzjastyczna, nie była pewna, czy będzie z niej korzystać, ponieważ jej zdjęcia nie dorównywałyby zdjęciom jej znajomych. Kevin zauważył, że być może zdjęcia tych znajomych wyglądały niesamowicie dzięki filtrom. Ten pozornie prosty komentarz zmienił wszystko. Istniało mnóstwo aplikacji filtrujących, ale żadna nie była zintegrowana z platformą społecznościową. Użył on Photoshopa do stworzenia kilku fajnych filtrów, które użytkownicy mogli nałożyć na swoje zdjęcia, tak aby wyglądały na bardziej dopracowane i cóż, godne Instagrama. Kevin i Mike spędzili kolejne 8 tygodni na niestrudzonej pracy i w końcu 6 października 2010 roku Instagram został udostępniony światu. To, co stało się później, było czymś, czego nawet Kevin nie był w stanie przewidzieć.
W przeciwieństwie do większości startupów, które na początku doświadczają powolnego napływu użytkowników, Instagram eksplodował. W dniu premiery zarejestrowało się aż 25 tysięcy użytkowników. W ciągu miesiąca liczba ta wzrosła do ponad miliona. Jaki był więc sekretny sos stojący za tym błyskawicznym wzrostem? Po pierwsze, Instagram bardzo ułatwił udostępnianie edytowanych, bogatych w filtry zdjęć na innych platformach społecznościowych, takich jak Facebook i Twitter. Za każdym razem, gdy ktoś publikował zdjęcie z Instagrama na innej platformie, odsłaniało to aplikację przed zupełnie nową publicznością. Po drugie, wyczucie czasu było nienaganne. Właśnie pojawił się iPhone 4 z ulepszonym aparatem, co idealnie zbiegło się z debiutem Instagrama. Był to początek ery fotografii smartfonowej. Instagram stał się viralową sensacją, a Kevin nie był do końca przygotowany na tak szybki wzrost. Serwery ulegały awariom pod presją coraz większej liczby użytkowników, przez co aplikacja często przestawała działać. Do zabawy zaczęli dołączać także celebryci, tacy jak Justin Bieber. Każdy post celebrytów wywoływał falę nowych pobrań, co skutkowało także kolejnym przeciążaniem serwerów. Wraz z pojawieniem się nowych użytkowników pojawił się nowy zestaw problemów. Przy 20 milionach użytkowników zespół Instagrama był niewielki, zaledwie 4 osoby, w tym Kevin i Mike. Wzrost był fenomenalny, a Kevin starał się powiększyć zespół. W 2012 roku liczył on już 13 osób, ale wciąż był zbyt mały jak na tak dużą platformę. Życie Kevina zaczęło wirować. Jako dyrektor generalny supergorącej aplikacji został pochłonięty przez kulturę celebrytów, która eksplodowała na Instagramie. Oczywiście, ekscytujące było oglądanie wielkich gwiazd dołączających do platformy, ale Kevin był zdeterminowany, aby zachować rzeczywistość. Nie chciał, by Instagram stał się platformą do bezwstydnej autopromocji. Ludzie łapali się na tym, że mogą zarabiać pieniądze, promując produkty wśród swoich odbiorców. Ale od samego początku wizją Kevina było stworzenie kreatywnej przestrzeni dla fotografii i sztuki. Powoli jednak Instagram zaczął przekształcać się w rynek. Marki zaczęły płacić ludziom za publikowanie informacji o ich produktach. Na początku pojawił się duży problem z tym, że ludzie nie byli transparentni w kwestii sponsorowanych postów. Obserwujący myśleli, że rekomendacja produktu była autentyczna, podczas gdy tak naprawdę nie była. Niektóre wielkie gwiazdy wykorzystywały w ten sposób zaufanie swoich fanów. Ironia polegała na tym, że chociaż ludzie bogacili się na Instagramie, sama platforma nie zarabiała żadnych pieniędzy. Nie opracowali jeszcze systemu reklamowego i polegali wyłącznie na gotówce inwestorów. Pewnego dnia świat technologii obiegła informacja, że Twitter chciał kupić Instagram. Nie miało znaczenia, czy Instagram zarabiał pieniądze, czy też nie. Znaczenie miało to, jak duży wpływ wywierał.
Dyrektor generalny Twittera zaprosił Kevina na kolację i przedstawił mu ofertę nabycia Instagrama. Jednak Twitter zaniemówił po kolejnym ruchu Kevina. Mark Zuckerberg, szef Facebooka, skupił się na Instagramie i nie tracił czasu po tym, jak Twitter zwrócił się do założyciela Instagrama. Zadzwonił bezpośrednio do Kevina i przeszedł do sedna. Facebook chciał kupić Instagram. Cena wynosiła 1 miliard dolarów. Umowa została zapieczętowana w 2012 roku. W tamtych czasach zakup aplikacji mobilnej za miliard dolarów był czymś niespotykanym, zwłaszcza półtoraletniej aplikacji bez wyraźnej ścieżki do zarabiania pieniędzy. Tymczasem dla Kevina szykowała się burza. W pierwszej poważnej zmianie polityki od czasu przejęcia przez Facebooka Instagram ogłosił, że ma prawo sprzedawać zdjęcia użytkowników bez żadnych opłat ani powiadomień i nie ma możliwości rezygnacji. Artykuły z tą wiadomością zalały Google'a, a hashtag #DeleteInstagram zaczął zyskiwać na popularności. Z czasem między Kevinem i Zuckerbergiem dochodziło do coraz większych napięć. Kevin miał dość. Po powrocie z urlopu ogłosił, że rezygnuje ze stanowiska. Współzałożyciel Mike również poszedł w jego ślady. Co ciekawe, sam Kevin nie korzysta już nawet z Instagrama. Być może rozumie, że czasami najcenniejsze chwile to te, których doświadczamy w pełni, zdając sobie sprawę, że filtr nigdy nie uchwyci prawdziwej istoty doświadczenia.